Najważniejsze rzeczy, gdy chcecie wbijać jakieś wysokie pucharki. Pierwsza rzecz, gdy macie mało hapowców typu Dynamike, Tick, Truk, czy coś w tym stylu. Nigdy nie idźcie po skrzynki, jak na przykład w moim przypadku tam była Tara na dole. No, tylko róbcie camp, ale na końcu mapy, ale w takich miejscach, gdzie jest dużo krzaków, bo wtedy po prostu przeciwnik was nie będzie trafiać i nie chodzi po prostu w te miejsca, więc to jest na plusie, że teraz nikt się nie myśli, że ja tu jestem. I po prostu my możemy sobie wszystko robić, podejść pod ten soczek i dużo więcej rzeczy. Chociaż Tara pójdzie teraz po ten soczek. Najlepiej też wybierać takich podjeżdżaczy z wagi ciężkiej, chociaż Frank tutaj nie będzie dobrze się sprawdzał, bo zanim wy to, bo na środek będzie dobry Frank, ale Frank taki nie za bardzo, tylko tacy, co się leczą, typu Bibi, Bull, mają tarczę, czyli Trut na przykład tu w moim przypadku. Innych nie polecam, według mnie oni są bez sensu. Ja tutaj wybrałem sobie ten Star Power taki, gdzie jak ma połowę życia, to mogę go dobić, wtedy mam większą rangę, drugą na przykład i wtedy można lepiej wygrać. To w przypadku Truta, no. I to są takie najważniejsze rzeczy. Czekajcie. Sobie tylko zjadę tu gdzieś na dół, gdzie ja grałem trukiem. O. To igrzyska mocy. A, bo to duo. To igrzyska. No tak. Dobra, kurczę, nie mamy żadnych, więc tutaj. O. Więc tak. Najlepiej po prostu być w krzaczkach, nic nie robić. Ja tutaj sobie idę, jak widzicie, te skrzynki. I to nie jest najlepszy pomysł. Chociaż tam jest na dole Daryl i tam, no trzeba, ja idę po tą skrzynkę i zrobię głupotę, bo tutaj no nie jest najlepsze, tak. Tutaj na tej mapce są ogólnie soczki, na które możecie się kampić, a jak macie robota, Jak macie robota, to wtedy na siebie, to wtedy właśnie zakładacie osłonkę czy coś w tym stylu i idziecie do większej grupy, żeby zgubić tego robota. I tak, jak macie 2-3 powerki, to mogę ja tutaj sobie tego Darylka dojechać na spokojnie. I tutaj, no tutaj mnie Leon akurat załatwił, tego Darylka sobie nie zrobiłem niestety. O, widzicie. No. Tutaj mnie Leon powinien załatwić gdzieś. I ta, no, tutaj był Leon na tym i on mnie podjechał. No to trzeba uważać, tylko że tutaj już było właśnie tutaj jest to najgorsze, że jak macie jasne mapy, że jak macie tutaj jasne mapki takie, na przykład, nie, punkty widzenia, zburzona pieczara, to nie, bo zburzona jest idealna pieczara, bo ona ma tutaj sporo krzaczków, ale to jest akurat to na bóla. Nie na kruka mapa, ale ciemne mapy są lepsze. Gdy chcecie camp, chociaż to też jest niezła mapa. Nie, która jest ta, teraz chyba punkt widzenia, tak, tak. Nie wiem, ale ta mapa jest dobra, bo wczoraj wygrałem, więc ta mapa jest dobra, co dzisiaj mamy, aczkolwiek nie kampcie się nigdy przy środku, bo tam jest najwięcej osób typu Colt, Shelka, Bull, Piperki, 8-bity, co jeszcze tam może być, Nani, Barleye, Rico, Dynamike'i, Broki, Penny, Jessie może być jeszcze, bo może być jeszcze, chociaż bo to nie wiem, Kiełek może być, no dużo brawlerów może być, na przykład ten Leon, Spike, Spike'em to nie ma szans, ale na takich, że ja mam 10. moc, ale no, więc to jest bardzo ważne właśnie element rozgrywki i że tutaj nie można być przy środku, na przykład na tej mapie, co my mamy, tylko w tych miejscach, co przeciwnik w ogóle nie skanuje krzaków, bo najczęściej właśnie na środku się ukrywa waga ciężka, czyli ta Rosa, Bull, ta Shelly, nie, nie Shelly, ale Shelly też może być, się ukrywają i po te soczki, więc Tara czy inni po prostu sobie patrzą, czy są tacy kamperzy po soczek, czy coś w tym stylu, czy są kamperzy, mają ulta.
No patrzą sobie i to jest ważne, a my sobie kampimy, więc no tak to jest. Tutaj widzicie, była Tara i ja chciałem pójść po to, ale też pamiętajcie na HP. To jest też HP bardzo ważne. To jest też bardzo ważne HP przeciwnika. Jak macie większe, a macie na przykład legendę czy mityka, no to pod żadnym pozorem nie idźcie. Jak macie mniejsze HP, macie mniejsze HP, a macie z podziału legendy mityka, no chyba że Max, ale to nieważne, legenda czy mityk i macie mniej HP, to nie idźcie po skrzynki, bo przegracie. Serio. Wam mówię, tutaj Kruk szybko ładuje ulta, ale ile on zada? Nie ulta, tylko przeładowuje, ale jak mało on zadaje, to no może co prawda on zatruwa, ale no tutaj mogłem tą Tarę dojechać, bo u mnie miała ona fioletowe życie i chciałem po ten soczek iść. No tutaj zginąłem, mogłem się zmienić na tamto miejsce teraz i to nie był, i to by był dobry pomysł, bo wtedy bym zajął drugie miejsce, a te pucharki są bardzo ważne, żeby szybciej po prostu powbijać, no. Więc no to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się filmik podobał i to był taki poradnik, jak wbijać wysokie pucharki. No, więc na razie, cześć i pa pa!